Żądza pieniądza. Bogactwo materialne, wielki dobrobyt, pozy przybierane na gościnny pobyt. Tylko to, co znane, jest zauważane, diamentowej góry klejnoty nieznane. Dla wielu pieniądze to podstawa, coś najwartościowszego w życiu. Dlaczego stały się tak potężne? Co jest w nich tak wartościowego? One są zupełnie jak ego, niezwykle ważne dla tego, kto się ich trzyma. Wiele można za nie kupić, lecz same w sobie są iluzją nad iluzjami. Przecież to ludzie nadali wartość kawałkom metali, a jeszcze większą skrawkom papieru. Jednak ulotna ich wielkość. Te wszystkie papierki można podrzeć, spalić i w jednej chwili znikną ogromne ilości tej niby wartości. Nietrwałe, małe, a zdają się być wspaniałe. Przypisuje się im niewyobrażalne możliwości w iluzoryczności. Zupełnie jak ego, które pragnie być znaczące. Nie ma wartości, a zda się w wartość odziane, zakłamane, a jakże kochane. Czemu człowiek rangę nadaje, temu się oddaje. Materii nietrwałe bogactwo, niczym piasek przez palce przepływa, to światowe dziwactwo raz przybywa, raz ubywa. Ci, co wiele posiadają, czują się bezpieczni, lecz chwiejne to bezpieczeństwo. Każdy z nich się łudzi, kiedy się obudzi. Jak najwięcej chcą zgromadzić pieniędzy, aby nie czuć, że są w nędzy. Czy życie z tego się składa, by materię hołubić lub w zaszczytach się zagubić, otaczać milionem rzeczy? Cóż, człowiek nie przeczy. Chce zwiedzać ziemię całą i ciągle mu mało.
Dla nich wszystkich gwarancję stanowi złom i makulatura. Toż to największa bzdura. Czy ktoś się nad tym zastanawia, dlaczego monety małe są bardziej trwałe niż nominały papierowe, ładne i kolorowe? Miły dla ucha brzęk monet i szelest papieru. Zakochanych w tym jest wielu. Lecz od czasu do czasu ktoś zdaje sobie sprawę z tego, ile hałasu robią monety. Szelest papieru traci zalety. Wszak papier jest również domeną toalety. Czy to nie dziwne, że papier papierowi nierówny? Jeden szary, inny cudny. Lecz nie zrozumie znaczenia człek, który będzie po omacku biegł. Póki wierzy, że dary tego świata są najistotniejsze, będzie w nich tkwił i będzie o nich śnił, nie wiedząc, że wszelkie pragnienia prowadzą do zniewolenia, a w rezultacie do cierpienia. Od ludzi zależy, czy coś się zmieni, czy nadal będą uśpieni. Uwiązany do materii, do splendoru bigoterii, smutny ma wyraz twarzy, kto o bogactwie marzy. Wprawdzie widzi złote góry, jednak wokół zimne mury. Korzyść kroczy powoli, lecz czy ducha wyzwoli? Ludzie potrzebują materialnego zabezpieczenia tylko dlatego, że nie czują opieki, gdyż się zagubili, daleko odeszli. Jakże smutno to brzmi, oni będą tak szli, nie widząc drogi powrotu, żyjąc jak w amoku. Jeden przed drugiego się pcha, ciągle w objęciach dobra i zła. Pędzą jak oszalali, garściami by brali, więcej zdobyć, więcej mieć, domy budować, kosztowności kupować, w luksusach się pławić, władzę posiadać. Co by to nie było, za pieniądze się nabyło. I właśnie dlatego dla niejednego tak ważny materialny świat.
Nie o to chodzi, by niczego nie posiadać, lecz o to, by w materii się nie zapadać, nie zgadzać się, by sztucznym blaskiem wabiła. Każdy ma prawo godnie żyć, ma także prawo wolnym być. Niestety zgubna pętla pożądliwości ograbia z godności, z energii okrada, kajdany nakłada, a oczy całunem zazdrości przesłania. Od źródła się ludzie oddalili, jakże się pomylili. Wszak nie w tym rzecz, by pazerności nosić miecz, który swym ostrzem rani i wiedzie ku otchłani. Wszyscy w dostatku by żyli, gdyby się zjednoczyli. Jednak Bożek mamona nie pozwala, on dzieli, nie scala. Zbyt wielka zachłanność na ziemi, zbyt wielka. Nawet będąc najbogatszym człowiekiem na świecie, co dalej? Czy za pieniądze można kupić szczęście, mądrość, wieczność? Czy można kupić zrozumienie, wewnętrzne odrodzenie albo prawdy zobaczenie? Stare przysłowie powiada, materia duchem nie włada. Płynąc po morzu wszechczasu, nie trzeba ziemskiego kompasu, gdyż drogę uczynki wskazują, to one życie kreują. Rozumiesz cel swej wyprawy? Czy chcesz bogactwa i sławy, a może skrzydeł wolności? Gdzie płyniesz, żeglarzu wieczności? W głębinach wód zapomnienia pamięci złoty kielich tonie. Pożegnaj boginię półcienia, a wnętrze kielicha zapłonie. Rozstąpią się rzeki ciemności, z oczu opadnie zasłona, na rękach niesionej miłości wolności błyszczy korona. Z miłością, Shehinah.